Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj, moi drodzy, horoskop na grudzień dla panny zodiakalnej, ascendentalnej. W Słońcu, w Księżycu. Jeśli macie ten znak, moi drodzy, możecie obejrzeć jak najbardziej, szukać wskazówek, odpowiedzi. Tarot intuicyjny dzisiaj oraz magiczne przesłanie podsumowujące oczywiście tutaj ten miesiąc, grudzień, ale też cały rok. Dobrze, zaczynamy od tarota Panna, grudzień. Zobaczmy, jakie tutaj główne aspekty: miłość, uczucia, praca, finanse, zdrowie oraz rady, wskazówki, podpowiedzi od tarota. Co u Panny będzie się działo w grudniu? Ważny miesiąc, już powiem, szykuje się na pewno dla panien. Dużo spraw z przeszłości może powrócić na początku miesiąca. Na pewno są zmiany, które się szykują u Panny w tym miesiącu. I to dosyć duże. Możliwe, że pewne rzeczy przełożycie z początku miesiąca, bo będzie taka lekka blokada. Oczywiście tutaj chodzi o nowe jakieś sprawy, które zostaną przełożone na późniejszy termin, ale też nie zabraknie tutaj powrotów do przeszłości, może do przyjaźni, do przyjaciół, czy do przyjaciela, do przyjaciółki, coś w tym rodzaju, moi drodzy. Tutaj są powroty do takich osób z przeszłości, z którymi dobrze Wam się spędzało czas, dobrze się bawiliście. I tutaj coś takiego będzie. Oczywiście też należy uważać na różne relacje, które mogą okazać się fałszywe. Z niektórymi osobami możecie zakończyć jakąś znajomość, tak, i rozpocząć nową. Tutaj może być ktoś fałszywy. Uważajcie również na początku miesiąca, aby nie podróżować nocą. Moi drodzy, też jest tutaj szansa, kochani, na to, że Przed połową grudnia wyruszycie gdzieś, moi drodzy, załatwiać jakąś sprawę ważną, czy to w sądzie, czy w urzędzie. Sprawiedliwość tutaj do Was przyjdzie, będzie z tego bardzo duża radość. To jest też sprawa, która powinna być dawno załatwiona, a ona będzie załatwiona teraz, w grudniu. I to pomyślnie. Także to jest pozytywny aspekt tutaj, że na pewno dopniecie swego. Też niektóre osoby mogą gdzieś podróżować w tym miesiącu. Możecie mieć różne zaproszenia właśnie od przyjaciół, od znajomych. Możecie flirtować, możecie romansować. Na pewno coś takiego będzie. Też, moi kochani, macie na celu coś nowego, ale pamiętajcie, jesteście troszeczkę obserwowani w tym miesiącu. Ktoś może Was obserwować i ktoś nie jest do końca szczery, bo czy to w jakiejś rozmowie, czy będzie chciał oszukać Was, będzie chciał coś zrobić poza Waszymi plecami, powiedzieć Wam coś innego, przedstawić sprawę inaczej, jak to się rysuje. Także może być tak, że jest jakieś oszustwo tu koło Was. Musicie być bardzo ostrożni, bo ktoś też w mediach społecznościowych bardzo Was podgląda, tutaj widać. Ktoś oczywiście chce Wami manipulować w pewien sposób, tak? No, tutaj te manipulacje są pokazane i z tego powodu Wy jesteście mądre, bystre osoby spod znaku Panny i będziecie wiedzieć, kto to robi. To może być całkiem też nowa osoba. Także zwróćcie na to uwagę, czy są szczere intencje, czy ktoś Wam będzie ostro tutaj kłamał, nakłaniał Was do czegoś. No to już się powinna zapalić czerwona lampka, ktoś nowy, kto wkroczy w Wasze życie. Też oczywiście, moi drodzy, jesteście zniecierpliwieni w tematach finansowych, kiedy pieniądze do Was powrócą, a mianowicie powiem Wam, że na sam koniec grudnia powrócą do Was dobre finanse. Macie tutaj albo jakąś premię, albo nagrodę, zwrot pieniędzy. Tutaj jakieś pieniądze, które były ukryte przed Wami, przyjdą do Was, czy to nawet ze spadku jakiegoś rodzinnego. Poprawi się Wasz status finansowy i te pieniądze przyjdą. I to niemałe na koniec grudnia. Proszę o tym pamiętać. Nie stresować się finansami, bo cały miesiąc może się okazać, że nic się nie dzieje, w tej sferze materii, nic już nie uzyskam, a tutaj niespodzianka na koniec miesiąca, znaczna poprawa. No dobrze, moi drodzy, jest tutaj szansa na załatwienie jakichś spraw, tak jak powiedziałam, ale też uważajcie na relacje z przeszłości i na nowe relacje, bo jest tutaj zagrożenie i zakończeniem relacji na początku miesiąca i w środku miesiąca jakieś wielkie oszustwa mogą być co do Waszej osoby, manipulacje Waszą osobą i też, moi kochani, taka, no powiedziałabym, troszeczkę zazdrość. No dobrze, teraz może w zdrowiu. W zdrowiu, kochani, na pewno tutaj drobne przeziębienia. Uważajcie, kochani, kości, stawy, plecy, wirusy, bakterie powracające, układ nerkowo-moczowy na pewno. No i oczywiście kolana, nogi, drobne przeziębienia, tak? Może jakieś wysypki, sprawy dermatologiczne. I teraz przesłanie, moi drodzy, dla Was na ten miesiąc grudzień i życzenia ode mnie za chwileczkę. Przesłanie, które podsumuje cały miesiąc. Zwróć uwagę. Zauważ powtarzające się znaki i wewnętrzne prowadzenie, bo to może przynieść cenną informację. No, powtarzające się znaki to są te skopiowane, moi drodzy, cyfry, czyli jak spojrzymy na zegar i na przykład pokaże się 11:11 czy 22:22, to też zapisujcie sobie te cyfry i wiedzcie o tym, że macie tutaj taką anielską opiekę, bo aniołowie to są, moi drodzy, skierowani właśnie w wasze życie w tym momencie, jeśli powtarzają się te numery, i to są anielskie cyfry tak zwane. Aniołowie się opiekują i mówią wam, że jesteście naprawdę bardzo ważni dla nich i na to trzeba zwracać uwagę. Niedługo spełnią się wasze marzenia. Jesteście naprawdę docenieni i jesteście bardzo wartościowymi ludźmi. Tutaj też można zwrócić uwagę na sny, na powtarzające się jakieś w artykułach czy w jakichś nagłówkach litery, czy też nazwy. To też może być jakąś cenną informacją dla Was. Wszystkie znaki, które widzicie po raz pierwszy, też to może Wam coś dać do myślenia. I wiele, wiele innych.
Czy to gwiazdy na niebie, czy to pióra pod nogami. Pamiętajcie, że macie aniołów koło siebie w tym momencie, opiekę i kochani, jak słyszycie swoje imię czasem, też ktoś inny, na przykład słyszycie, jak ktoś kogoś woła, tak? I nie jest to do Was skierowane, ale usłyszycie to imię, albo czasem wydaje się, tak? Są takie właśnie głosy wewnętrzne, niby to jest niezbyt normalne u niektórych, ale tutaj, moi kochani, te głosy wewnętrzne też można usłyszeć swoje imię od tych głosów. No dobrze, już się nie będę rozwodziła. Każdy z Was powinien zwracać uwagę na znaki szczególne, powtarzające się. To tylko przytoczyłam parę przykładów. Ja Wam życzę, kochani, wspaniałego miesiąca grudnia, zdrowych, spokojnych, radosnych świąt oraz szczęśliwego nowego roku, spełnienia w każdej sferze życia. Do usłyszenia, kochani.